Witamy Państwa serdecznie. Playarena Lubin kropka P L T V. Jest z nami założyciel, pomysłodawca rozgrywek ogólnopolskich Playarena Wojciech Dudek. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Pewnie słyszałeś to pytanie już z milion razy, ale powiedz nam, skąd wziął się pomysł na zorganizowanie no, tak popularnych rozgrywek?
Rzeczywiście milion razy, ale to myślę prosta historia, bo chcieliśmy po prostu pograć w piłkę, a że trudno było o znalezienie partnera, trudno było o znalezienie boiska, stąd pomysł na to, żeby może wykorzystać internet do tego, żeby umówić sprawnie mecz. I tylko tyle. Potrzeba matką wynalazków, chcemy umówić się na granie w piłkę, no to, to zbudujmy taki portal.
No właśnie, ale w, to było kilka lat temu. Internet może był już popularny, ale nie aż tak bardzo, nie każdy miał dostęp do Facebooka czy innych takich portali, czyli na początku nie było to łatwe.
No zdecydowanie. Myślę, że znaczy, kiedy my zaczynaliśmy, to jeszcze był Facebook w Polsce jeszcze nie istniał. Nasza klasa dopiero startowała, także pomysł był dość szalony i szanse na powodzenie no, oceniane przez otoczenie były, były marnie. Ale chyba dlatego, że nie wiedzieliśmy, że to może być tak trudny projekt, podjęliśmy się go i, i to zdecydowało o końcowym sukcesie. Także czasem lepiej nie wiedzieć, na co się do końca piszesz, bo nie znaliśmy się na tym, nie, nie, nie jesteśmy programistami, nigdy nie zakładaliśmy żadnej strony internetowej wcześniej, także e, uczyliśmy się wszystkiego od zera i no, to zadziałało. Można.
No właśnie, można, jeśli się chce, czyli trzeba dążyć do tego, aby spełniać swoje marzenia.
Zdecydowanie. Znaczy, to, to nie jest tak, że my już jesteśmy na końcu drogi, bo cały czas e, powtarzamy sobie też w teamie, mm, w biurze, że no, to dopiero początek. E, Ale, ale jesteśmy już w takim punkcie, że, że miło obejrzeć się za siebie i zobaczyć, że, że faktycznie coś udało się zrobić coś z niczego, bo e, dzisiaj ponad sto pięćdziesiąt tysięcy osób umawia się dzięki Playarenie na mecze. W samym Lubinie mieliśmy ponad tysiąc meczów w tym sezonie, także no nie było niczego, nagle ponad tysiąc spotkań w jednym sezonie i to, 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 to buduje, no, to jest bardzo budujące i bardzo, bardzo miłe.
Wspomniałeś o Lubinie, powiedz, jak ocenisz nasze rozgrywki na tle innych w całej Polsce.
No to nie muszę być specjalnie nadmiernie uprzejmy, wystarczy, że powiem prawdę, bo Lubin jest jakby we wszystkich naszych rankingach e, zawsze w czołowych miejscach, to znaczy nie chodzi tyle o skalę rozgrywek, e, bo mamy po prostu w Polsce różne większe miasta, natomiast jeśli chodzi o poziom zorganizowania, zaangażowania ambasadorów, to to absolutnie pierwsza liga i wielkie słowa uznania. Myślę, że absolutnie top, pierwsza, pierwsza trójka w Polsce, jeśli chodzi o rozgrywki Playarena.
Bardzo miłe słowa, dziękujemy. Dzisiaj jesteśmy na gali wieńczącej miniony już sezon rozgrywek lubińskich. Powiedz, jak oceniasz ten pomysł ambasadorów na zorganizowanie takiej imprezy?
Rewelacja, bo to jest coś, czego my jeszcze nie zorganizowaliśmy tak naprawdę jako Playarena w skali całego kraju, a gdzieś ten pomysł chodzi po głowie. Także tu chłopaki wyprzedzili nas o co najmniej o rok. Bardzo fajna forma i pozytywne zaskoczenie. Znaczy, spodziewałem się, że będzie to fajne wydarzenie, a było dużo, dużo fajniejsze niż myślałem, że może być.
Przed nami półfinały. Jak to będzie wyglądało pod względem organizacyjnym, bo na pewno przed wami bardzo dużo pracy.
No, zdecydowanie. Ostatnie tygodnie przed finałami to, to taki maraton niekończących się spraw, gdzie jeden temat zakopany, pojawia się następny. E, mamy już w tym też doświadczenie, natomiast z roku na rok staramy robić się coraz lepsze rozgrywki finałowe i podnosimy sobie tą poprzeczkę, zmieniamy to, co trzeba zmieniać, to, co działa, e, funkcjonuje nadal. E, dużo pracy przed nami, ale warto, bo to takie też dla nas trochę odchamienie się, że tak powiem, bo cały rok w biurze, a to jest okazja do spotkań z fajnymi ludźmi, ze sportowcami z krwi i kości, którzy grają nie dla pieniędzy, tylko dla, dla piłki, tak, dla sportu, dla pasji. Także dla nas to, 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 to bardziej przyjemność nawet niż praca, wyjście na powietrze i obejrzenie meczów na żywo, spotkanie z zawodnikami z całego kraju. Świetna sprawa.
Czy nasze miasto jest brane pod uwagę, jeśli chodzi o organizację jakiegoś większego eventu?
No, przymierzamy się do, do, do meczu reprezentacji Polski tutaj w Lubinie. Jesienią, dokładnie w listopadzie, lecimy do Izraela na Mistrzostwa Europy w piłce nożnej sześcioosobowej. Także w czasie Mistrzostw Polski wytypujemy reprezentację Polski. Selekcjoner Klaudiusz Hirsch będzie na turniejach, będzie oglądał zawodników, on będzie wysyłał powołania. A przed wylotem do Izraela chcemy rozegrać kilka meczów kontrolnych, także jest pomysł na to, żeby w Lubinie zagrać taki mecz kontrolny. No, robimy wszystko, żeby do tego doszło, natomiast jeszcze, jeszcze, jeszcze za wcześnie, żeby powiedzieć, że to na pewno się wydarzy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.